Widzowie, dzisiaj gramy w 99 nocy w lesie. Ogólnie chcę zrobić ten grupkę paroosobową. Tutaj jakiś gościu chciał dwuosobową. O, tutaj jest pięcioosobowa. Idę tam. Oczywiście jestem rangerem, bo uzbierałem sobie troszeczkę diaksów. No i gramy sobie oczywiście. Tutaj trzeba drewienko jakieś zetrzeć, niszczyć. Oczywiście jakaś alienka mi pomaga. Jaka ona miła. Oczywiście, jak widzicie, w mojej drużynie jest skromny kucharz, bo tutaj już garnek postawił taki... O, idealnie, mamy drugi poziom ogniska, więc idziemy rozwalać. Idziemy sprawdzać to, co tutaj jest. No pewnie. <gasps> Kit. Kit, dobra. Ratujemy Kidosa. Tylko chwila. Muszę sprinta wyłączyć. Jak widzicie, tutaj jest Dino Kid. Już go sobie zbiorę. Ale najpierw otworzę sobie skrzynkę. Wybacz, Dino Kidzie, ale są rzeczy ważne i ważniejsze. O! A, no kurczę, rewolwer, no. Kurczę, słabiutko bym powiedział, bo ja mam już rewolwer. Dobra, teraz idziemy z nim do ognicha. Już jesteśmy ogólnie w bazie. Mój pasek głodu nie wygląda najlepiej, więc będzie trzeba sobie coś tutaj przekąsić. Ogólnie już sobie tutaj coś zjem. No i tak, to mi się podoba. Nadal mamy drugi level ogniska, co mnie trochę niepokoi. Więc oczywiście pójdę sobie pościnać trochę drewienka. Bo praca drwala to jest najprostsza rzecz. Więc ogólnie prawie już mamy... O, jak mówiłem, mamy drewienko.
Już sobie biorę to drewienko, przyda mi się. No i ogólnie chodźmy do ogniska, bo mało procent już tam jest. I pewnie by się nawet przydał już level ogniska następny. Ile lat, ile życia zmarnowanego, żeby w końcu zrobić upragniony trzeci poziom ogniska. Dobra, muszę sobie coś zjeść, bo jedzenia tutaj nie ma najwięcej. A poza tym to ciacho marchewkowe by się nam nawet przydało, bo nie dość, że kucharz jest, to ciasto marchewkowe by się do czegoś przydało. Chłopaki, gość, widzowie, zobaczcie, gość chce się wytrejdować udkiem z kurczaka na dziękczynienie. Komedia. Ach, pora iść spać. Chodź tu, ty indyku dziękczyniarski. Gdzie ty to jesteś? Chodź tu, by ciebie upolować. Teraz mam ciebie na kita, no, daj mi się złapać. Niedługo mi to zajęło, ale no, mam kurczaczka i wiatraczka. Mam tu kucharza tutaj w znajomych. Rozumiecie to? Ale fajnie. Halo, halo, dożynki są. Komu, komu, bo idę do domu. Na mnie nie patrzcie. Szybka ucieczka przed jelonkiem. Szybko. Fiu, zdążyliśmy. Idealnie. Brszki to goni mnie, śpiewałem tę piosenkę. Pomagałem kameraman, nie jesteśmy niepokonani. Chwila prawdy. Tak, dogadałem się. Tak. Bandaż mi się przyda. Spoczko. Ili. Wow, ale speed. Speed, speed, speed. A jeszcze speed. Speed. Tu, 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 tu. Ogólnie to już nie będę, postaram się rzadziej tak wygłupiać. Ogólnie mam kanisterek z benzyną, to nam się przyda.
Noż nie. Nie gadajcie, że serio. Akurat w tym momencie, kiedy dałem tu kanister z benzyną, to się deszcz rozlał. Dlaczego, wszechświecie? Dlaczego? Uwielbiam ostre. Ogólnie mamy tu najazd kultystów. A więc pora się z nimi uporać. Mój kolega ich załatwił. Ale go uwielbiam. Nie cierpię swojego życia. Jednak kocham swoje życie. Niech mnie szczęście trafi. Jest! Rozpoczyna się epoka lodowcowa. Ale mamutów nigdzie nie widzę. A więc, czy uda mi się przetrwać do 50 dnia? Jest i sir. O shit. O shit. Nie wiem, czy tutaj wytrzymam, widzowie. Nie wiem. Idzie nam, no, źle. Do stołu zasiadł jeleń przez chwilę. Widziałem. Dobra, widzowie, żartowałem, jeżeli chodzi o przetrwanie 50 dni.